Matko boska.
Cześć. Hej, hej, będę się o ciebie ocierał jako duch. Hej.
Wiesz, że kupę sanity mi zabierasz?
O, kubka.
Aha. Czekaj, muszę zabrać trąbę koniecznie, bo w ten sposób cię wyleczę.
Mhm. Okej.
Dobra.
Wiesz co? Będę cię denerwował.
Muszę teraz znaleźć pająki.
Będę cię teraz denerwował. Hey, listen, listen, hey, hey, listen, listen. O, co to jest taki duży, chodzący czarny z oczami? Idę za nim.
Co?
Ej, taki duży czarny z oczami tutaj jest, w tym miejscu, gdzie ja byłem.
Czy on tak znika jakby nagle?
Wygląda... Tak. Czyżbym miał... O, a teraz jest taki z zębami. Wygląda jak taka chodząca pirania.
To są halucynacje.
Uuu, grzybki.
To są te rzeczy, które ci się pojawiają, jak masz bardzo niskie sanity.
Nie mam sanity.
No, jesteś duchem, no to automatycznie tak jakbyś w ogóle miał bardzo niskie sanity.
Hey, listen, listen. Hey, Link, listen. Link, listen.
Hey, listen!
Tak.
Hey, hey!
Też miałeś jej dosyć?
Shut the fuck up!
Też miałeś jej dosyć?
Szczerze mówiąc, nigdy nie grałem w żadną Zeldę.
Nie martw się, był o Jezu, te właśnie latające cyngwajsy, które ja nazywam lumkami, tylko bardziej denerwującymi, były tylko chyba w jednej części, jeżeli ja pamiętam dobrze. Więc wiesz.
Powiedz mi koniecznie, jeśli znajdziesz pająki, bo to jest w tym momencie priorytet.
Dobrze. Pamiętasz, gdzie umarłem? To było obok krzaka.
No ja nie potrzebuję twoich zwłok w tym momencie, potrzebuję tylko twojego ducha.
A, dobra, ja się gdzieś tu przemieszczam dookoła ciebie. Widzę cię na mapie, ale co z tego, że cię widzę? Hound Seeds.
Może będziemy mieli nawiedzone nasiona.
Ej, ja je przesunąłem, wyobraź sobie.
Dobra, to jest biom kamienny, jest nadzieja, że będzie tu gdzieś pająk.
Nawiedziłem trawę. Ej, to jest bardzo fajne. Nie wiem jak...
Tak, tylko zadaje to strasznie mikroobrażenia niestety.
Co, nawiedzanie?
Tak, możesz nawet zabić, jeśli będziesz wyjątkowo uparty w tym.
Wyobraź sobie, że mam bardzo fajną kwestię, jak nadchodzi na noc. Uch, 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 uch.
To głębokie.
Głębokie, nie? Powiedz mi, bo mijaliśmy takie jakby wypalone kręgi na ziemi.
Tak, to są obozy walrusów.
A, myślałem, że... Bo to coś przypomina mi to coś, co teraz jest pode mną, taką poświatę. I wiesz, i zastanawiałem się, czy może to jest darmowe miejsce wskrzeszenia. Hey, listen, hey, wicked bottom, listen. Ej, a tutaj taki cień jest.
Fezie, powiedz mi, taki cień leży na ziemi.
Jaki znowu cień.
Taki długi, wygląda jak jamnik leżący. O, właśnie zniknął.
To chyba też halucynacja, wiesz?
Kurde, wiesz co ci powiem? Jedyne co mnie boli nocą w tej grze. Jak jestem duchem, to robi się jeszcze ciemniej niż ustawa przewiduje.
Jeśli są jakieś ustawy na ciemność w ciemności, to ja dziękuję.
No, wyobraź sobie, że są. I może być ciemno jak w dupie u murzyna. Co powiesz na to, żebym...
O Jezu, o Jezu, o Jezu, gdzie są pająki?
Co powiesz na to, żebym nawiedzał Talbirda?
To go zabijesz za jakieś 100 lat, więc... Okej.
Tylko że on za mną dziwnie chodził. Nie to, żeby coś, ale wydawał się, jakby mnie widział. To wymaga dłuższej oceny i dłuższego sprawdzenia to przy pomocy Muldera i Skali. Tylko trzeba by było... Ej, właśnie tak zauważ, że my jest...
Taka mała ciekawostka dla ciebie.
No.
Wcześniej w Don't Starve Together Sanity bardzo dużo mocniej spadało pod wpływem ducha. W sensie, jeśli twój towarzysz zginął.
Znalazłem pająki.
Dobra, prowadź.
Nie widzisz mnie na mapie?
Widzę cię na mapie.
No to tu jestem i tu są pająki.
Dobra, czekaj, pułapka.
Uuu.
Oczywiście powypadają same silki, to zawsze tak jest.
Ta, znając życie.
Tak, oczywiście, że silk.
Ty, i to od razu zabija ten? Pająka?
Mhm.
Uuu, Hound Tentacle. Chodź tu, tentaklu. Wcale nie bawię się w hentaja.
Dobra, mam nadzieję, że...
Dobra, ja się muszę odsunę.
Dobra, okej.
<laughs> Ja się może odsunę, bo ja mam...
Okej, tak. Jest. Jest, dobra.
Masz?
Tak, chodź.
Idę, jestem.
Już ci zaraz zrobię serce.
Tylko sprawdź, czy masz dużo życia.
Mam dużo życia.
Słyszałem, jakbyś poświęcał kawałek swojego życia, żeby mnie
Tak. No tak to wygląda niestety. Dobra, ile masz?
Cześć!
No, i żyjesz.
50 życia, 100 zdrowia. Dobra, a teraz... Ty, ale teraz nie mam tej mapy. Cofnijmy się może w miejsce, w którym ostatni raz mi się mapa zaktualizowała. Wiem, gdzie to jest i tam będą moje wszystkie rzeczy. I tam jest dość dużo żarcia, dlatego chcę się wrócić.
Okej. Mam nadzieję, że się nic nie popsuło.
Nie, wiesz co, to był za krótki okres, żeby coś się przez ten czas popsuło. Sprawdzę jeszcze mapę. Dobrze, idziemy. W dobrym kierunku idziemy, milordzie. Uuu, zobacz, co znaleźliśmy.
O, super.
O, zobacz, co tam leży. Tylko na razie bym nie ten, na razie bym nie ryzykował.
Najpierw odzyskajmy twoje rzeczy.
Dobra, woda nam przeszkodzi.
Kurde, to jest ślepy zaułek.
Fuck, fuck, fuck. Okej.
Ta. Ale powiem ci, że właśnie fajnie, że tak czasami widać, co się przy okazji, wiesz, gdzieś tam biegniesz i przy okazji coś odkrywasz. Na przykład właśnie takie miejsce jak przed chwilą, że będą gdzieś tam leżące po prostu te girsy, czy jak to się tam nazywa po polsku.
Mhm.
Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Znowu zapomniałem.
Tryb.
Tryby. O, dziękuję. O, kupa. Ja nie miałem kupy. Czy ty znalazłeś kupę i ją tu podrzuciłeś?
Tak, wiesz co, noszę kupy w kieszeni i je podrzucam <laughs> w dziwnych miejscach. Nie, po prostu koalafant się zesrał, jak go zabiliśmy.
Ej, fajny szkielet został. Jakbym prosił o to, żeby mnie zabić.
Mhm. <laughs>
O, fuck! Nie żeby coś,
No.
ale nie ma w ogóle żarcia, które miałem przy sobie.
Ale? A ile miałeś żarcia?
Miałem z 7 marchewek.
Okej. No to nie fajnie.
To nie fajnie. Mogę, wiesz, co ci zrobić za to w ramach przeprosin i tego, że musiałeś ten?
Znowu cię ocalić? Dobra.
Patrz, masz.
Co ty mi dałeś?
Ej, nie mogę wziąć, proszę.
Co to jest? Lina. Nie.
Nie. Dobra, wyrzucę to i to podnieś po prostu, proszę.
A, dziękuję.
Masz giłandę. Wiesz, co ci powiem, co jest lepsze?
Jestem taki śliczny.
Wiesz, co ci powiem, co jest lepsze?
Tak.
Że tam, gdzie weszliśmy...
Chodźmy, załatwmy te pająki do końca, to będziemy mieli przy okazji trochę tego silka.
Okej. Dobra, ale to, co chcę powiedzieć. Tam, gdzie byliśmy na początku, gdzie przeszliśmy... O, to jest moje złoto.
What the...
Tam, gdzie przeszliśmy przez kolczastą cipkę.
Proszę nie używaj tej nazwy.
Kolczastą cipkę, to po drugiej stronie zostawiłem 3 te pułapki przy królikach.
Czekaj, zrobię nam plecaki.
Ej, i królika w ogóle straciłem. Nie. Miałem królika martwego jeszcze przy sobie, chyba.
Dobra, trzymaj plecak, tutaj jest.
Dziękować. Włożę do plecaka od razu kupę.
Nie jest dobrze, czwarty dzień, a my ciągle nie mamy miejsca na obóz.
No. A pamiętaj, że przy siódmym zaczną się pojawiać nasze ulubione wilki.
Wilcy, no. No cóż, niedobrze, niedobrze.
Aha. Dobra. Niedobrze, a tutaj biom kamienny. Czekaj, może podejdziemy, bo... Zrobię sobie pikaksa. To po pierwsze. I wykopię... Nie, nie chcę cię atakować. Wykopię trochę złota.
No to mamy pięknie kamienny złot.
Bo jest dużo tutaj złota, a nam się złoto przyda.
Złoto, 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 złoto.
Wiesz, czego mi brakuje w tej grze? Był kiedyś mod do oryginalnego Don't Starve'a, ale już później nie widziałem, żeby ten mod w ogóle był. Albo go usunięto, bo był zbugowany, albo coś, ale był mod, który...
O, drugi koalafant.
Ale był mod, który pozwalał ci zrobić jedyny pierścień. Musiałeś mieć 8 kawałków złota.
<laughs>
I mogłeś zrobić...
Tylko tyle?
No, i zrobiłeś jeden jedyny pierścień. I jak go założyłeś, to od razu chyba 0 sanity miałeś. Jak tylko go założyłeś, to od razu 0 sanity, żeby było śmieszniej.
Bardzo zabawne.
Ale wszystkie potworki cię nie atakowały.
A halucynacje też nie?
Halucynacje też nie.
Aha, no to trochę OP w sumie.
Tylko że wiesz, masz 0 sanity i masz na sobie jeden jedyny pierścień, który masz w tym slocie, gdzie masz wszystkie narzędzia, nie?
Mhm.
No i teraz wyobraź sobie, co się dzieje, jeżeli ściągasz jedyny pierścień, masz 0 sanity i chcesz na przykład zebrać kawałek tego kamienia.
O Boże, ale to się permanentnie ustawiało sanity na zero?
Nie, po prostu za każdym razem jak go zakładałeś, to sanity minus maksimum ci robiło. Do zera ci go drełowało i potem musiałeś sobie to sanity do góry podnieść. Z powrotem.
Na tej zasadzie. No, cóż.
No ale wiesz, w ramach tego, że nikt cię nie atakuje, to było w miarę logiczne. Dobra, nie mam żarcia. A nie, czekaj, mam. Upiekę sobie dwa nasionka. I w ogóle moje sanity idzie w dół, pomimo tego, że mam girlandę. Ale spoko. Może to też przez to, że jestem troszeczkę nadwyrężony fizycznie.
Oh well. Dobra, mamy dzień. Co by się nam przydało? Przydałoby się znaleźć bawoły.
Wiesz, co by się jeszcze przydało zrobić?
Hmm?
Przejść przez kolczastą cipkę. I po drugiej stronie...
Nie widzisz tego, ale zamykam oczy i patrzę po prostu pod tymi powiekami w niebo.
Ale ty masz zamknięte oczy.
Ale ja jako żywy człowiek.
A. Bo po drugiej stronie zostawiłem trzy pułapki przy tych, jak one się nazywają? Przy, no, królikach i fajnie by było, gdybyśmy je zebrali, bo na pewno króliki się już złapały.
Hmm?
A jak je zbierzemy, to będziemy mieli żarcie.
No mamy 8 mięcha, to już coś, nie?
No.
Dobra. Czekaj, skąd ty masz 8?
Byśmy się mogli No, zabiłem koalafanta, lol.
Aha, ty masz mięcho z tego. Zapomniałem, że koalafant daje mięso.
No, coś cię zabiło, nie?
Ej, puścił bąka i dlatego umarłem.
No, bardzo zabójczego.
O fuck, dobra, wiesz co zrobiłem?
Hmm?
Zabiłem króliki. Z przyzwyczajenia.
No to dobrze, no to mamy teraz te...
Ale mięso się psuje, a króliki nie.
Aha, fakt. Ale mięso się stokuje za to.
No, to też racja. Dobra, to teraz pytanie, czy sprawdzamy tutaj, czy raczej cofamy się przez wyrwę w czasoprzestrzeni?
Wiesz co, idziemy chyba jakoś tak na lewo, tak myślę.
Czekaj, na zachód, dobra. Na dziki, dziki zachód. W ogóle to jest fajna metoda. Nie, wiesz jaka to jest metoda? Bo ja zawsze zapominam, w którym kierunku jest jaki kierunek świata, nie? I zawsze sobie przypominam tytuł filmu Old Old West, Dziki Dziki Zachód z Willem Smithem i sobie kojarzę, że po lewej stronie jest wtedy zachód.
Mhm. To jest takie głupie.
To jest tak, film jest głupi, głupie skojarzenie, ale powiem ci tak, że jakbyśmy się
Ale powiem ci, że nie wiem, czemu ludzie się tak burzą na tego wielkiego mecha pająka. Według mnie był fajnie wymyślony.
On był zajebisty, steampunk pełną, wiesz, parą.
No.
Badumc. Steampunk pełną parą, badumc.
Tak, złapałem. <laughs> Pierwszy raz. Dobra, powinniśmy znaleźć coś tutaj.
Badumc. Wiesz co, jedyne co według mnie jest takie dość nieintuicyjne, albo to się zbugowało,
No.
nie aktualizuje mi się mapa w tym miejscu, w którym ty poszedłeś.
Bo nie widzi tylko, mapa widzi tylko te miejsca, w których ty byłeś jako żywa osoba.
A, widzisz.
I przy tym nie ma czegoś takiego jak dzielenie odkrytego obszaru.
Szkoda, to mogliby wprowadzić panowie z Klei albo jakiś mod. Albo inaczej, nie mod, tylko to, co zacząłem wcześniej mówić, dodatek. No bo sorry, ale ja na przykład w WoWa jak grałem, ja nie wyobrażam sobie WoWa bez dodatków, bez atlasu, bo teraz to jest dodane, a kiedyś tego nie było. Wyobraź sobie, że kiedyś na przykład miałeś idź i zabij te i te potwory.
Mhm.
Fajnie. I miałeś, że gdzieś w tej krainie są takie i takie potwory, idź i zabij ich 20 i przy okazji zbierz z nich 30 serc. Aha, fajnie. Tylko gdzie te potwory są? Gdzie je mogę znajdywać? Kiedyś w czasach jeszcze właśnie przed Wrath of the Lich King tego nie było i po prostu trzeba było mody instalować, żeby to osiągnąć i
Zaznaczyło ci się jakoś na mapie, gdzie co jest.
wiesz co? Tak. I to było piękne. I umieram z głodu.
Raczej brzmi fatalnie.
Mam 15 głodu.
Więc...
No to trzeba ci będzie zrobić trochę mięcha.
No... Trzeba będzie gdzieś rozstawić ten, bo mam jeszcze dwa nieupieczone mięcha z tego, z kurlika. I można coś by było z tym zrobić, nie?
Ale morsele dają bardzo mało.
Ale upieczone?
Generalnie morsele są po prostu kiepskie.
Nie.
Chodź na wschód, bo tutaj chyba nie byliśmy, a to wydaje mi się, że tam może coś się w końcu znajdzie.
Dobra, tylko czekaj, tylko dokopię do końca ten kamień ze złotem. I pójdziemy sobie na wschód. Gdzie Lenina grób?
A ci powiem, że nie wiem czemu akurat konkretnie, przynajmniej z tego co tak czytałem po internecie, bo żaden mój znajomy nie wyrażał takiej opinii.
Ale...
Dziki Dziki Zachód jest po prostu bardzo nielubianym filmem komediowym. A na przykład, no to była komedia przecież.
Czekaj, ten film był komediowy? Lol, a ja myślałem, że takie, wiesz, lekkie science fiction.
No, dla mnie to była komedia. Stanowczo to było zbyt głupie, żeby traktować to jako science fiction.
Wiesz, ja ostatnio natknąłem się na pewne anime, znaczy na opis pewnego anime, które oglądałem, a najpierw czytałem to, nie, przepraszam, najpierw oglądałem, a potem czytałem jako mangę. Chodzi mi o Desu no To i wyobraź sobie, że to jest opisane jako horror kryminał na jednym z polskich portali.
Bo wiesz o Death Nocie?
Tak. No mówię Desu no To.
To jest... Nie wiesz...
Desu no To! Haj!
Ja nie używam japońskich nazw, bo nie znam japońskich.
To jest inna kwestia.
Także przykro mi.
Dobra.
No chyba, że po prostu anime nie ma wersji, w sensie nazwy nie ma angielskiej.
Naprawdę. No chyba, że. Albo polska nazwa to jest też angielska. Słuchaj, postawimy gdzieś chyba ten. Musimy gdzieś postawić, jak on się nazywa.
Ognisko?
Ognisko, bo ja mam 5 głodu.
A nie masz nawet jakiś tam... Dam ci 5 marchewek. Trzymaj.
Daj mi 5 marchewek, to chociaż coś zjem.
O! Zmienili to teraz. Teraz jest give all.
O!
Więc możesz dać wszystko za jednym zamachem. Fajnie.
Ciekawe. Dobra. Obawiam się, że nic tutaj nie ma.
A, no to idziemy na wschód bardziej. Ale Death Note to jest horror połączony z kryminałem.
Ale wiesz co, ja nie uważałbym tego za horror.
No, słuchaj, to tak jakbyś powiedział, że filmy gatunku gore nie są horrorami.
Bliżej temu kryminałowi. Nie, one są gatunku gore. Haha.
No, ale mimo wszystko zaliczają się też do horrorów.
No tak.
Wszystkie slashery to są horrory de facto.
No wiadomo, no to jest gdzieś tam jakaś płynna linia jest, no ale Death Note nie jest...
Słuchaj, to jest moim zdaniem po prostu brak rozróżnienia pewnych gatunków, tak jak na przykład bardzo długo Diablo nie był uznawane jako teoretyczny RPG, bo zawierało...
A on był hack and slashem łamane na RPG.
Tak, ale jeszcze wtedy nie wymyślili terminu hack and slash.
No, też racja.
Więc myślę, że to jest właśnie to. O, kamienna droga. Dobra, to możemy znaleźć świnię. Jest duża szansa.
Jest duża szansa, mówisz? Dobra, koniec drogi.
W drugą stronę.
No. Bo przy okazji tu jest jakiś moskit, którego nie chciałbym spotkać, zważywszy na to, że mam dość mało zdrowia.
No, ja mam dość mało zdrowia. Nie, zdrowia mam dużo, głodu mam mało.
No.
O, fuck. Nie, czekaj. O, aha, okej. Super, masz pochodnie. Co to było?
<laughs> Chciałem ci to zrobić. Chciałem ją wygasić. W ogóle i tak muszę ją... Ty, stój, stój, stój. Muszę nową pochodnię zrobić, bo ta ma tylko 2% już.
A,
Takie, okej, dobrze, że się bawiłem pochodnią, bo to zauważyłem przy okazji.
tak, całe szczęście, że prawie chciałeś mnie zabić. Co za szczęście.
Okej. Może przylagować, bo mi przylagowała gra, bo zapisywanie, jak zwykle.
Ja, no niestety to się nie zmieniło.
Ale ja tą grę, słuchaj, to jest chyba jedyna z gier, którą mam wrzuconą na SSD, a muli gorzej niż na zwykłym tym, dysku twardym. Na zwykłym HDD.
Nie wiem jakim cudem, ale generalnie Don't Starve jest... No zdarza mu się chrupać i to tak zdrowo, nie wiadomo dlaczego czasami.
Wiesz, my jesteśmy na PC-cie, a podobno gorsze jaja są przy zapisywaniu gry w wersji na PS4 i PS Vita.
Ja nawet nie chcę wiedzieć, jak to musi chrupać na PS Vicie.
Na PS Vicie działa podobno lepiej niż na PS4, a my weszliśmy w szczere pole.
What? No to bardzo nas fajnie zaprowadziłaś ścieżko.
Piękna ścieżka, powiem ci tyle. Normalnie lepszej drogi moja droga nie mogłaś wybrać, droga Skali.
Shut up, Mulder.
Ojeju. I wiesz, co jest gorsze? Że my tutaj się odnosimy do Muldera i Skali, a duża część ludzi, która to będzie... Znaczy może nie duża część, bo mam nadzieję, że jest szerokie grono, które chociaż kojarzy, o kim mówimy, ale duża część osób, która to będzie oglądać ten materiał, wątpię, żeby wiedziała, skąd pochodzi Mulder i Scully i żeby chociaż...
Dobra, dupa, robię ognisko, smażę mięso, bo ja jestem zdychający z głodu.
Dobra, smaż mięso i słuchaj, w tym miejscu tak mi się wydaje, że będziemy po prostu kończyć tą sesję.
Okej.
Dobra, ja też sobie usmażę mięso. O, w mordę, gdzie ty to postawiłeś?
Okay. <laughs>
What the fuck have you done, mój drogi?
No cóż, no przecież sam mówiłeś po francusku jakiś czas, no to się dostosowałem.
Je ne puis pas. Merde, tylko tyle pamiętam. <laughs> Vive la France. Dobra, ja coś zjem.
Ja miałem 5 lat, się uczyłem francuskiego i w ogóle nic nie pamiętam.
O matko, dobra, chodź tu, stań obok mnie.
Jedz, nawpychaj się i w tym miejscu sobie skończymy tą sesję nagraniową. Mamy nadzieję razem z Fezem, że wam się podobała, a nawet jeśli się wam nie podobała, to fajnie by było, gdybyście ten materiał wideo i poprzedni ocenili i powiedzieli w komentarzu, dlaczego oceniliście w taki, a nie inny sposób. Poza tym w komentarzu możecie również pisać sugestie na temat tego, o czym mamy sobie porozmawiać z Fezem, bo to nie jest tak, że my będziemy zawsze randomowy jakiś temat, zawsze możemy sobie pogadać, nie wiem, ktoś napisze, Fez, czym się zajmujesz, to ty mu tak ładnie odpowiesz, prawda, Fezie?
Tak, tak, jestem bezrobotny.
Jestem bezrobotny.
<laughs> Śpię w śmietniku, takie rzeczy.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć! No pożegnaj się.
Dobra, możesz przestać biegać jak dziecko z autyzmem?
<laughs> Nie, pożegnaj się! Biegam za tą, żebyś się pożegnał.
Aha.
Da.
Dobra, stań twarzą w twarz. Żegnam.
No, cześć wam.